Pierwszą podstawową sprawą jest to, że pacjentka próbuje z nich skorzystać, czyli próbuje zajść w ciążę. Jeżeli nie zachodzi w ciążę przez dłuższy czas, jedną z możliwych przyczyn może być to, że jajowody są niedrożne. Wtedy możemy skierować pacjentkę na zabieg, e, zabieg diagnostyczny, który pozwoli nam sprawdzić, czy te jajowody są drożne, czyli po prostu czy przepuszczają w naturze nasienie, plemniki dokładnie, a i komórkę zapłodnioną jajową, a w czasie badania diagnostycznego odpowiedni środek kontrastowy. Możemy to zbadać trzema sposobami. Po pierwsze, możemy wykonać tradycyjne badanie rentgenowskie. Podaje się wówczas strzykawką przez macicę środek kontrastujący, który jest widoczny pod wpływem promieni rentgenowskich. Wykonujemy coś w rodzaju zdjęcia, prześwietlenia rentgenowskiego. Drugi sposób można wykonać bardzo podobną metodą, czyli też podając kontrast do macicy, podajemy środek i uwidaczniamy go nie przy pomocy promieni rentgenowskich, tylko przy pomocy U S G. A trzecia metoda to już jest metoda zabiegowa, operacyjna. Często łączymy to również z diagnostyką głębszą, bądź też usuwaniem jakiejś patologii w czasie zabiegu operacyjnego, czyli również podajemy przez macicę kontrast, ale obserwujemy przepływanie jego przez jajowody w trakcie zabiegu laparoskopowego. Oglądamy na żywo, jak te jajowody się wypełniają, czy przepuszczają ten kontrast, gdzie jest problem i wtedy możemy spróbować też interweniować. Ja osobiście najczęściej stosuję metodę diagnostyki śródoperacyjnej, dlatego że głównie wiążę to wtedy z wykonaniem jakiegoś zabiegu albo korekcyjnego, albo stricte diagnostycznego. Jajowody są dwa. Jeżeli pacjentka ma zarośnięte, niedrożne całkowicie obydwa jajowody, nie ma żadnej możliwości, żeby ona zaszła w naturalną ciążę. Jest to po prostu fizycznie niewykonalne. U takich pacjentek w pierwszej kolejności myślimy o wykonaniu zapłodnienia pozaustrojowego. Natomiast z różnych powodów te pacjentki mogą się nie decydować, mogą mieć przeciwwskazania do zabiegu pozaustrojowego, bądź też są te zabiegi u nich, u nich nieskuteczne. I wtedy rzeczywiście możemy próbować te jajowody udrażniać, wykonując właśnie zabieg operacyjny. Często, jeżeli współistnieje choroba z niedrożność jajowodów z endometriozą, w pierwszej kolejności usuwamy endometriozę, udrażniamy jajowód, kontrolujemy ten zabieg. Często jest to zabieg tak zwanej ostatniej szansy. Czyli jeżeli ona się nie decyduje na zabieg in vitro, chce spróbować, my wtedy dajemy im szansę, próbując zrekonstruować ten jajowód, udrożnić, naprawić.